Spójrzcie, co tu się odwaliło. Kontroler z reklamacji. Przyszło, mówię, sprawdzę, co się dzieje. Zdarza się, coś się zepsuło. Od razu moją uwagę przykuł ten port, który jest tu. Zaraz zrobimy zbliżenie. Jest krzywo. I taki biały nalot ma. Ale mówię, dobra. Wstępnie mówię, podłączyłem. Może mi się wydaje. Może padło mi na oczy jeszcze po tej chorobie. Ale czuję, że jest ciepło. Otwieram szybko. O, że tu na budowie już było widać tą deformację. Ale spójrzcie, co tu się wydarzyło. To ciężko się tu wypaliło wszystko. Co tu się zadziało? Ostro, co? Widać, że ten układzik, spójrzcie tu. Dopiero. What the fuck, co? A tu? Jeszcze trochę, by to tak zostało pod tą ładowarką czy czymś i po prostu mogłoby się zapalić według mnie. Ten plastik zacząłby się topić, temperatura spowodowałoby nawet zapłon tego i elektroniki. To by dopiero się wybyła sytuacja. Teraz co ja mam z tym zrobić? Spójrzcie. O, kurwa mać, no jakie jajca. Takiego pada jeszcze nigdy nie miałem. Zrobiłem setki padów już w swoim życiu, setki konsol. Jak sami widzicie, ewidentnie ciecz dostała się do gniazda, spowodowało zwarcie, przez co układ się uszkodził i nagrzewał się bardzo. Właściciel nie zauważył tego odpowiednio szybko i stały się tak duże zniszczenia w kontrolerze. I teraz jak to potraktować? Podpowiedzcie mi, co wy byście zrobili w takiej sytuacji, gdy ewidentnie widać, że to nie jest wina samego kontrolera, tylko była to wina osoby trzeciej. Ciężko powiedzieć kogo, właściciela, może ktoś inny zrobił przez przypadek. Dajcie znać, co o tym myślicie, a na razie trzymajcie się. Breweczka. Do następnego. I pamiętajcie, nieważne co to jest za sprzęt, sprawdzajcie gniazda, czy to iPhone, czy to jakiś Android. Jak jest w środku ciecz, to mogą się wydarzyć dziwne, dziwne, dziwne rzeczy. Na razie.